Siemaneczko. Przyjechałem sprawdzić, czy coś rośnie. I znalazłem takie oto. Patrzcie, tu żuczek dobiera się. I tu takie gołąbki. Tu dwa przewrócone, nie wiem, czy ktoś szedł, czy nie. Może i szedł. Zobaczymy. Taki zestaw dzisiaj. <clears throat> W środku oczywiście jedna taszka. Byłem zobaczyć w jednym miejscu, gdzie rosną, gdzie lubią rosnąć. O, tak. Kanie, ale pusto. Wiadomo, pokazałbym. No i lecimy zobaczyć, czy tam jakiś prawdziweczek, kozaczek się coś pojawiło. W końcu już na to czas, mokro jest. Bo padało dość dużo, jeszcze ma padać. Więc się sprawdzi. Dobra, ja się odezwę, jak będzie coś ciekawego. Jedno miejsce prawdziwkowe. Nic nie było. Tu teraz innej maści gołąbki trochę. Niech se rosną. Ja im nie będę przeszkadzał. Tylko że jak rosną takie gołąbeczki, to moim zdaniem zwykle jadalne grzybki też już powinny wyskoczyć. Przynajmniej jakieś. Nie gadam, że ma być jakiś mega wysyp, ale tak na smak by mógł jakiś wyjść. Śmieciorów się nie spodziewam, choć potem pójdę taką, że tak powiem, główną drogą. Tu dużo ludzi jeździ na rowerach, a wiecie, jak ludzie na rowerach się zachowują. Jak w chlewie. Wywalają wszystko na prawo, na lewo. Taka już natura ich. Patrzcie, rosną te muchomory czerwieniejące. Więc jest... Niektórzy tak gadają, że jak rosną muchomory, to prawdziwki też rosną. Tu jeden, tu drugi, tam jeszcze trzeci, a tam. Więc zobaczymy. Na razie jest dość lipa. No, w tym miejscu akurat prawdziwki rosną w sezonie. Trochę głośniej będzie, bo jak wiecie, ja chodzę przy autostradzie. Najlepsze tereny mi zagospodarowali i autostradę postawili. No ale takie uroki cywilizacji.
Znalazłem puszkę. Patrzcie, jaka mogiła. To jest oczywiście stara puszka, ale tu w tym miejscu dzik wyrył spod drzewa chyba. Patrzcie, ile w środku. To taki większy muchomorek, ale prawdziweczków niestety brak. No, powiem, ciężko będzie. Widzicie, muchomorek taki fajny wyrosnął, a nic jadalnego nie ma. Jeszcze może ostatnia deska ratunku. To będzie miejscówka na czerwone. Cholera, pająk. Pająków jest nadzwyczaj dużo, nie wiem co je tak obrodziło. Więc tak jak gadam, może jedyna szansa będzie chyba na czerwonych jeszcze, bo siwych nie ma, prawdziwków też nie ma, takie pewne miejsca. Po prostu jak rosną, to rosną. Na maślaki tu nie mam miejsca, więc jest z buta. Czy mam miejsce, ale trzeba by było daleko iść, a nie pójdę, tam żółte rosną maślaki, więc nie będę tam chodził, ale że tu nic nie wyrosło, no. Wszyscy gadają, przejedź się, sprawdź, na pewno już są. A tu dupa, jak zwykle. U mnie te grzyby jakoś późno chyba rosną. W zeszłym roku też żem się nie miał doczekać, a w końcu jak wystartowały, to był taki zawrót głowy, że szok, ale w zeszłym roku było sucho, a w tym roku nie jest. Tak właściwie tu przeważnie jest woda, a patrzcie, nie ma wody. Więc czy ja wiem, czy te lasy takie przelane, może tak <clears throat> z góry tylko. Ale z góry jak się sprawdza, to jest. Jest mokro. Tu taka polaneczka. Prawdziweczki tu zawsze rosną. Na tym doświetlonym terenie. A no tak jak gadam, no nie ma. Dobra, odezwę się chyba na tych czerwonych. Dobra, koniec złudzeń. U mnie jeszcze grzyby nie rosną. Byłem na miejscówkach na czerwonych. Fakt faktem, że to jest tam dość tak przeorane, bo oni tam powycinali drzewa, no ale czerwonemu to tam za mocno nie przeszkadza. Na pewno by coś było. Prawdziwków na pewno nie ma, siwych też.
Czyli standardowo trzeba czekać. No, na szczęście wpadła tylko jedna puszka wykopana przez dziki. I to widać efekty. Jak się chodzi non stop i się zbiera, to można zrobić las, że jest pięknie czyściutko. No, nic świeżego nie rzucają. Choć w zeszłym sezonie też mało świeżego było, nie wiem, czy zajarzyli kapucynami, czy co, no ale jest lepiej, no. Dobra, ja se mykam do auta. Nie będę pożerał wam cennego czasu. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.